Cześć, witajcie, z tej strony ja, Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet, a dzisiaj mamy nową kolekcję na blockstarplanet. Znaczy ona wyszła wczoraj, jak to oglądacie, ale powiedzmy, że jest nowa. Nazywa się ona robo future, więc to jest taka robotyczna. I w ogóle mamy dziesięciolecie powstania Movie Star Planet, więc brawo, mamy gry, gratulations. Życzę Movie Star Planet mniej lagów, dobrych moderatorów, dobrych wyborów na testerów Movie Star Planet i przede wszystkim częstszych aktualizacji. Dobra, to mnie w ogóle rozwala, co to jest? Czy to jest zwierzak? Czy to jest zwierzak, to naprawdę... Dobra, no, to nazywa się robo future, czyli taka jakby przyszłość robotyczna. W ogóle wiecie, o co chodzi, więc zaczynamy. To jest zwierzak Hal, no nazwa jest super, oczywiście dla VIPeczków, bo czemu by inaczej. Cyborg Max jest on dla VIP oczywiście, no bo jakby inaczej, to nie, no mój Star Planet, co dobra, nieważne. I mamy pieska Cyborg Max, oczywiście za VIP. Mech Suit, <laughs> to jest nogi, o kurde, nogi, serio? Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Robot Arm to jest broń, okej, Robot Arms, co tu jeszcze jest? Cyber Fashion, ej, ale aesthetic! O kurde, normalnie Aneta Weronika będzie zachwycona takim tłem. I na to przyszłości, no takie słabe, ale to jak Anecia normalnie style. I w ogóle jest nowy przedmiot dla VIP-ów, to jest tak żałosne, w sensie, to jest takie okropne. W ogóle dostałem od koleżanki per 100 złotych i nadal czekam na to, żeby wydać na pakiet. Ale ja chcę porządny pakiet, a nie jakieś takie coś, bo to jest naprawdę słabe. Więc proszę BSP, dajcie mi jakiś ładny pakiet, na przykład, nie wiem, pączkowy, jeżdżenie po pączku, to będę bardzo szczęśliwy. Dobra, zakręcimy sobie kołem fortuny, jestem na koncie Olstronkowa, dziękuję za użyczenie konta, bo właśnie mi się przyda, bo oczywiście moje konto oczywiście nie działa znowu, no bo co, no nie wiem, kiedy oni w końcu to naprawią, no. Ja już czekam tydzień, ponad tydzień, więc naprawdę to jest dużo. Okej, dostałem diamenta, wow, okej, chyba Queenka się ucieszy. Jeszcze zakręcimy sobie jeden raz. Czy będzie jeszcze kolejny diament? Proszę, proszę, proszę i... No nie, <laughs> no prawie diament byłby. W ogóle zazdroszczę ci, 0 ticketsów, 0. Więc naprawdę zazdroszczę. I w ogóle chciałem się wypowiedzieć na ten temat, że troszeczkę to jest żałosne i jednak ten zwierzak jest naprawdę niemożliwy do zdobycia. Ten Alf za 500, ponieważ patrzcie. Bez VIP-a to najwięcej da się zdobyć, czego trzeba tu widzę, da się najwięcej zdobyć 5 albo 15 biletów, więc dajmy sobie na przykład, jakbyśmy zdobywali 15 biletów, no to popatrzcie. Kalkulator, mamy, to chyba było tam 34 dni, a uznajmy tak 31 dni, no to 31 dni, poczekajcie, potrzebujemy 500 biletów i podzielić to na 31 dni. Tutaj nam musimy zbierać codziennie po 16 biletów, żeby zdobyć Alfreda, więc to jest po prostu niemożliwe do zdobycia dla VIP-ów, więc takie troszeczkę głupie, w sensie jest to, jakby ten zwierzak jest bez VIP-a, ale raczej go nie zdobędziecie. To jest naprawdę żałosne, jedynie da się monetami tutaj kupić, to jest plus, da się kupić, ale potem naprawdę jest to drogie, bo patrzcie, to się coraz bardziej podwaja. No halo, czemu nie mogę tego kupić?
Aha. I to po prostu potem bardziej podwaja i naprawdę nie da się zdobyć zwierzaka tego bez VIPa. Naprawdę też mogą być takie dni, że po prostu nie traficie tych biletów, więc naprawdę to jest takie zakłamane. Niby da się zdobyć, niby się nie da, więc jeżeli to komuś się uda bez VIPa zdobyć tego żaka, to naprawdę będę w szoku, bo moim zdaniem jest to taki haczyk i tego się nie da zdobyć, tak naprawdę. Sorry, ale taka prawda. Napiszcie, co o tym sądzicie. Dobra, co to jest? Ale to jest takie... To dosyć straszne. To dosyć... Ej! Co jest? No nie, no co chodzi? No BSP, no nie załamuj mnie, no. No weź, no nie. No nie, no. Nie, to nie, czy ja mogę zrozumieć kiedyś BSP? Wiecie, ja nawet nie wiem, po co teraz dodaję takie aktualizacje, skoro nawet BSP nie działa połową użytkownikom. O, dobra, działa, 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 wow, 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 ale tak są troszeczkę lagi. Dobra, mogę przejść do aktualizacji, o, mogę chyba, więc zwierzaki, jakie mamy zwierzaki? Zwierzaki i uwaga, uwaga. No nie, no nie, no Queen! No nie, masz 50 diamentów, no ja się zabiję, no. Queen, no kurde, no nie. W ogóle patrz, no super, super nazwa, naprawdę bardzo świetna. Mamy zwierzaka, dobra, spróbujmy go zrobić w moich ulubionych kolorach, czyli niebieski oczywiście, no bo co innego. I wygląda nawet dosyć uroczo, w sensie no spoko jest, no ale nie kupię go, no dziękuję Queen, ja myślałem, że będziesz miała dużo diamentów i dupa. Ale tak naprawdę jestem zszokowany, bo myślałem, że ten zwierzak będzie drożej kosztować, a 50 diamentów kosztuje, więc naprawdę plus. Max tutaj 3000, no on jest spoko dosyć. Głupie, że można zmieniać koloru jakby jego sierści, tylko można zmieniać oczy? Czy nie można? No można zmieniać, ale to wygląda badziewnie, więc najlepszy jest po prostu niebieski. Cyborg główny, tak go nazwę. Tego pieska, jak on wygląda, no on się niczym nie różni tak naprawdę, tylko się różni po prostu wyglądem. No ale no Queen mnie zawiodłaś, bo nie masz tylu diamentów, nie? No ale tak go widzicie, w sensie no pewnie mam fajne funkcje, na przykład, nie wiem, jakieś tam animacje robotyczne, no ale niestety no nie pokażę wam tego, przepraszam. Może przy jakimś odcinku, jak będę mieć konto mikalo26, no to w końcu, no to wtedy wam mogę pokazać. Kolejne tego, w ogóle widziałem, że jest nowy klocek. W sensie tu go nie ma w sklepie, ale dowiedziałem się od Matisia, pozdrawiam ciebie serdecznie, że jest w świecie VIP bodajże gdzieś klocek za czerwoną bramą. Uwaga, uwaga, już wam pokazuję. Jest to klocek, ten nowy klocek, jest on za czerwoną bramą, wygląda naprawdę bardzo ładnie i dowiedziałem się, że on fajnie miga, więc ciekawe, chciałbym go zobaczyć, no ale pewnie go nie zobaczę, no sorry, w sensie no raczej go nie znajdę. Przecież to jest niby za czerwoną bramą, możemy poszukać sobie tego, czemu by nie. Dobra, zobaczmy sobie broń jaka jest. Broń jest za 27. Wow, tanie, naprawdę. Ale teraz naprawdę bronie są w BSP bardzo słabe. W sensie, to jest straszne, to jest słabe, to jest brzydkie. W sensie, wszystko jest teraz brzydkie. 20 diamentów, tak to wygląda. Średni bym powiedział. Jeżeli chodzi o moc, to jest szybkie, ale moc jest taka słaba, więc w sumie nie polecam. Przedmioty dolne, o. Tu mamy właśnie match shoot. <laughs> Jak to nazywasz? No i tak, jak to wygląda.
<laughs> Przepraszam, ale się zaśmiałem. Sprawdzimy, jak to wygląda, jak się w tym chodzi. Ej, naprawdę, ej, znaczy, ej, ale to jak się, ej, ale to jak się skacze, jest zarąbiste. W sensie, przecież to nie pasuje dla dziewczyny ten przedmiot dolny. Przecież taka jest teraz taka zamianka, bo w sensie, patrzcie, to nie pasuje zbytnio dla chłopaka, a to bardziej pasuje dla chłopaka, bo ma tak jakby, no przecież to tak pasuje, nie? Ej, no, ej, naprawdę, skok jest naprawdę bardzo dopracowany, mi się on podoba. W sensie nie wiem, czy wam tak też tak uważacie, ale naprawdę skok jest dopracowany. I ten podwójny też jest naprawdę bardzo fajny. Ej, podoba mi się to. W sensie, fajniutko. Patrzcie, jak można tak skakać fajnie z daleka. Naprawdę to wygląda jak takie parkour, naprawdę, ej, podoba mi się. No w końcu mi się przedmiot dolny naprawdę bardzo podoba, bo fajnie, no fajnie się skacze, naprawdę przyjemnie się skacze, tak bardzo realistycznie bym powiedział. I tak jakimś takim innym stylu. Nie wiem, jak to styl, ale to jest taki bardzo fajny styl skakania. Więc naprawdę bardzo polecam. Tło, okej, zobaczmy. Oj, oj, oj. Dobrze, myślałem, że to będzie droższe i niestety dla VIP-ów, ale taki aneciowy styl po prostu. Dobra, nie będę tutaj parodywał intra, muzyki z intra, bo wiem, tego nie chcecie. W rzeczywistości wygląda to gównianie. Sorry. W sensie, jakby to było jakby panorama nieba, to byłoby okej. Ale tak to wygląda naprawdę źle, w sensie przez połowę mapy tutaj jest tylko takie, takie są kreski, a dopiero potem pojawiają się takie górki. Więc naprawdę na takim świecie to nie widać nic, nie widać tych gór, więc naprawdę jest bardzo słabe. Więc spodziewałem się czegoś lepszego, bo te górki prawie są niewidoczne tak naprawdę. Co? Może i pójdźmy do tego świata VIP, spróbujmy to znaleźć, bo naprawdę chciałem znaleźć ten klocek, wam pokazać. No bo tylko jest to dla VIP-ów, tak? I chyba mi się wydaje, że nie każdy to znalazł, więc moim zdaniem będzie bardzo fajne to pokazać i ja też chciałbym to wiedzieć. Więc czerwona brama, w sensie tak pamiętam. Gdzie jest czerwona brama? Tylko problem z tym, że jak po prostu to ja nie piszę z mikalo 6, no to po prostu każdy mi olewa. Sorry, ale taka prawda. Więc troszeczkę słabo, bo no nie dowiem się, gdzie jest czerwona brama, na pewno nie. Więc mogę tylko poszukać sobie chwilowo, ale też sądzę, że tego nie znajdę, bo by musiał być jakiś kurczę procent, żeby to znaleźć. I tak pewnie wyjdzie, że nie znajdę i tyle. No bo co, no czy ja znajdę takie coś, no w sensie... O! Ej, to miga! To miga! O, to jest ładne, Boże! Wie ktoś, gdzie jest czerwony klucz? Ja nie wiem, to fajne jest, mega! Wow.
Kurde, czerwony klucz, no gdzie on jest? No nie, nie znajdę go, no, nie ma możliwości, że go znajdę. Sorry. W sensie, jakbym miał szukać go wieczność, to go nie znajdę tak czy siak. No bo go nie znajdę, no szczerze. No mogę jeszcze poszukać chwilowo. Może coś się wykmini. Ale szczerze, w to wątpię. Bo jest tu tyle rzeczy do ukrycia, to jest taka góra, tu ma być tyle schowanych rzeczy, że naprawdę tego się nie da opisać, więc naprawdę niestety wam tego nie pokażę, ale widzieliście tam takie migotanie, naprawdę. Więc w sumie, o, chociaż wiem, jaki będzie tytuł odcinka, nowy tajemniczy klocek, więc spoko. <laughs> Ale no kurczę, no chciałem tam wbić do tego czerwonego czegoś. I czekaj, gdzie to było w końcu, bo już nie pamiętam. Halo, gdzie to było, gdzie to było? Tutaj, tutaj, tutaj. No Jezu, no nie widzę tego, w sensie, no. Tajemniczy kloczek jest bardzo fajny. O, patrz, tu widać bardzo ładnie, jak to miga właśnie. I ładny jest, naprawdę, jak do parkouru będzie idealny, jeżeli to będzie jako klocek, to mówię wam, parkoury będą tak zarąbiste, że normalnie wyskoczycie z kapci, więc ja to chcę. BSP pewnie to prowadzi za tydzień, tak wam mogę obiecywać, więc się... Wow, co? Jakim prawem mój mózg parkour jest w topce, w sensie co? Ale naprawdę dziękuję wam, naprawdę miło mi bardzo, że jest to w topce, ale dlaczego znowu? Ale bardzo dziękuję, bo coś ożywiacie, ale jakby co to mówię wam, że nie mogę się zalogować, zalogowałem się tylko jeden raz i już nie mogę się zalogować, więc dupa. Co? Tego się nie spodziewałem, serio? Mój parkour ma 7000 zagrań? Wow, dobry wynik moim zdaniem, jak na taką przerwę, od parkoura, więc to naprawdę dobry wynik, więc dziękuję wam wszystkim. No i czy coś jeszcze jest takiego ciekawego, nowego, to chyba już nie. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Życzę wam miłego weekendu, miłego dnia, miłego wieczoru, miłej nocy, zależy kiedy to oglądacie. Ja byłem Mikalo. No i w ogóle dzisiaj nie wspomniałem o łapkach w górę, więc zobaczymy ile będzie dzisiaj łapek w górę. Dobra, więc żegnam się, cześć!